Cześć wszystkim! Jeśli myślisz, że gołębie to tylko ptaki, które przeszkadzają w parkach, to się zdziwisz. Dzisiaj pokażę Ci, dlaczego warto je kochać. I nie tylko w kontekście walentynkowym. Przygotuj się na dawkę ciekawostek i porad, które mogą Cię zaskoczyć. A jeśli hodujesz gołębie, zrób sobie kawę, bo będzie wesoło. Gołębie to nie tylko ptaki, które znajdziesz na każdym miejskim placu. Wiem, że się powtarzam, ale to niesamowite, że są w stanie zapamiętać twarze ludzi. Tak, dobrze słyszysz. Twoje gołębie wiedzą, kiedy odwiedzasz je w parku i mogą cię poznać, nawet jeśli zmienisz czapkę. Właśnie dlatego nie próbuj rozmawiać z nimi na kawie. One już wiedzą, co masz na myśli. A jeśli chodzi o loty, to prawdziwi maratończycy. Gołębie pocztowe potrafią polecieć setki kilometrów, wracając do domu. Tak, nawet jeśli zrobisz im w międzyczasie przystanek na rynku głównym, one i tak trafią na miejsce. Jak one to robią? Magia? Nie, to po prostu ich supermoce. No dobrze, jesteś hodowcą gołębi, a może dopiero zaczynasz? Czas na kilka praktycznych rad. Po pierwsze, pamiętaj, że gołębie to nie są ptaki, które mogą jeść cokolwiek, co im wrzucisz. Tak, wiem, że w sklepie ze zdrową żywnością kuszą te drobne ziarenka, ale nie, nie idź tą drogą. Twoje gołębie to nie wiewiórki w parku. One potrzebują prawdziwego menu. A teraz porada numer 2. Nie zapominaj o czystości. Tak, wiem, gołębie są w naturze. Ale jeśli chcesz, żeby twoje ptaki były zdrowe, to pamiętaj o odpowiednim gołębniku. Gołębie kochają porządek, ale nie lubią sprzątać, więc to na tobie spoczywa odpowiedzialność. Daj im ład, a one dadzą ci szybki lot.
Ale gołębie to nie tylko ptaki hodowlane, prawda? W naszej kulturze mają specjalne miejsce. Kto by pomyślał, że w starożytnym Rzymie gołębie były traktowane prawie jak wipy, a w religii to prawdziwi symboliści. Pokój, nadzieja, miłość. Tak, to gołębie są ptakami pokoju, ale muszę przyznać, że bardziej pokoju przynoszą mi wtedy, kiedy nie grzebią w moich roślinach.
I to tyle na dzisiaj. Gołębie są fascynującymi ptakami, które potrafią naprawdę zaskoczyć. Jeśli hodujesz gołębie, mam nadzieję, że te porady Ci się przydadzą. A jeśli dopiero zaczynasz, powodzenia! Jeśli film Ci się podobał, zostaw suba, daj łapkę w górę i napisz w komentarzach, jakie są Twoje doświadczenia z gołębiami. Czekam na Wasze historie.
I pamiętaj, gołębie to nie tylko ptaki, to prawdziwi mistrzowie lotu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. A teraz idź na spacer. Może spotkasz swojego gołębia, który cię pozna. Cześć!